Hiszpańska inkwizycja bywa przedstawiana jako prześladowanie religijne, sale tortur, palenie heretyków. Ale jest tam ciemniejsza warstwa, o której większość ludzi nigdy nie słyszy. Seksualne obsesje, które napędzały przesłuchania, perwersyjne kary zaprojektowane, by upokorzyć, pokręcone sposoby, w jakie inkwizytorzy przekręcali wstyd i pożądanie w broń przeciwko swoim ofiarom. Między rokiem 1492 a 1834 Święte Oficjum nie tylko polowało na heretyków. Opanowały ich fiksacje na punkcie grzechów seksualnych, zamieniając sypialnie w miejsca zbrodni, a intymność w dowody. Co się stało, gdy religijni fanatycy uzyskali absolutną władzę nad najbardziej prywatnymi momentami ludzi? Hiszpańska inkwizycja oficjalnie rozpoczęła się w roku 1492 pod rządami Ferdynanda i Izabeli. Królestwo właśnie wypędziło Żydów i podbiło Grenadę. Potrzebowali jedności. Czystość seksualna stała się ich bronią. Inkwizytorzy otrzymywali podręczniki szczegółowo opisujące, jak wydobywać zeznania na temat grzechów cielesnych. Directorium Inquisitorum szczegółowo określało procedury. Podpuszczanie w konfesjonale, sodomia, bigamia, bestialstwo. Każdy intymny akt stawał się potencjalną herezją. Jeśli cenicie udokumentowane badania historyczne, takie jak te, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Skomentujcie też, z którego miasta nas słuchacie. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z Hiszpańskiego Narodowego Archiwum Historycznego oraz badania Henry'ego Kamena. A teraz wracamy do historii. Toledo, rok 1496. Zaczynają napływać akta spraw. Ksiądz Miguel Hernandez zostaje oskarżony o podpuszczanie podczas spowiedzi. Zarzut? Wykorzystywanie konfesjonału do uwodzenia pokutujących kobiet. Maria González zeznaje, że żądał, by szczegółowo opisała swoje intymne stosunki z mężem. Następnie powiedział jej, że akty seksualne z nim rozgrzeszą ją z grzechów. Akta Trybunału pokazują, że 12 kobiet złożyło podobne zeznania. Ich oświadczenia wypełniają 43 strony pergaminu. Hernandez otrzymał dożywocie. Jego nazwisko zostało wykreślone z kościelnych rejestrów. Sprawy o podpuszczanie eksplodowały w całej Hiszpanii. Święte Oficjum odnotowało ponad 4000 spraw między rokiem 1500 a 1800. Księża wykorzystywali swoją władzę do wymuszania przysług seksualnych. Powoływali się na precedensy biblijne, przekręcali Pismo Święte. Inkwizycja stworzyła standaryzowane kwestionariusze dla ofiar. Pytanie 15 dotyczyło kontaktu fizycznego. Pytanie 21 żądało opisów konkretnych aktów. Trybunały dokumentowały wszystko: nazwiska, daty, miejsca, pozycje. Sewilla, rok 1528.
Rozpoczynają się procesy o sodomię. Święte Oficjum uznało akty homoseksualne za przestępstwo przeciwko naturze i Bogu. Opracowali specjalistyczne techniki tortur dla tych spraw. Garucha. Ofiary wieszano za nadgarstki z ciężarami przymocowanymi do stóp. Toca? Tortura wodna symulująca topienie. Ale w sprawach o sodomię dodawali tortury psychologiczne, wymuszoną nagość podczas przesłuchań, publiczne upokorzenie. Tłumy zbierały się, by obserwować oskarżonych paradujących ulicami w San Benito, żółtych szatach pomalowanych płomieniami i diabłami. Akta pokazują brutalną skuteczność. W samej Saragossie między rokiem 1570 a 1590 inkwizytorzy osądzili 137 mężczyzn za sodomię. 42 spalono żywcem, 63 otrzymało dożywocie. 32 zmarło podczas tortur. Najmłodszą ofiarą był 14-letni chłopiec. Nazywał się Pedro Martin. Trybunał oskarżył go o relację ze starszym mężczyzną. Pod torturami przyznał się do czynów, które prawdopodobnie nigdy się nie wydarzyły. Spalono go 15 marca 1574 roku. Jego prochy rozsypano w rzece Ebro. Walencja opracowała najbardziej systematyczne podejście do przestępstw seksualnych. Tamtejszy trybunał stworzył szczegółowe kategorie: grzechy naturalne kontra grzechy nienaturalne, akty dokonane kontra akty usiłowane, publiczne skandale kontra prywatne wykroczenia. Każda kategoria niosła ze sobą inne kary. Inkwizytorzy mierzyli wszystko. Długość więzienia, liczbę batów, wartość skonfiskowanego majątku. Traktowali ludzką seksualność jak księgowość. Sprawy o bigamię ujawniły obsesję inkwizycji na punkcie małżeństwa jako sakramentu. Miguel de Cervantes, tak, ten pisarz, stanął przed śledztwem w roku 1570 za rzekomą bigamię. Jego pierwsza żona zaginęła. Kiedy ożenił się ponownie, sąsiedzi donieśli na niego. Święte Oficjum spędziło 3 lata na badaniu jego historii seksualnej. Przesłuchiwali byłe kochanki, badali akta małżeńskie w trzech prowincjach. Nie znaleźli dowodów na faktyczną bigamię, ale śledztwo zniszczyło jego reputację. Akta procesu wspominają o intymnych szczegółach jego związków, które nie miały nic wspólnego z zarzutami. Casa de Penitencia w Sewilli mieściła kobiety skazane za przestępstwa seksualne. Nie były to więzienia, były to instytucje resocjalizacyjne, mające złamać kobiecą seksualność. Więźniarki nosiły szorstkie brązowe habity, jadły raz dziennie, modliły się 16 godzin każdego dnia. Zasady zabraniały patrzenia na mężczyzn, rozmawiania z mężczyznami, a nawet myślenia o mężczyznach. Strażnicy monitorowali ich cykle menstruacyjne, aby upewnić się, że nie były w ciąży z niedozwolonych relacji. Kobiety, które złamały zasady celibatu, otrzymywały dodatkowe wyroki. Niektóre spędziły dziesiątki lat w zamknięciu. Sesje tortur w sprawach o przestępstwa seksualne odbywały się według określonych protokołów. Inkwizycyjny podręcznik tortur, Repertorium Inquisitorum, Poświęcał całe rozdziały wydobywaniu zeznań seksualnych. Ofiary stawały przed potro, stojakiem, który wywichał stawy, cordeles, sznurami, które wrzynały się w ciało, garuchą, torturą w zawieszeniu. Ale w sprawach o przestępstwa seksualne inkwizytorzy dodawali elementy psychologiczne. Zmuszali ofiary do szczegółowego opisywania aktów, żądali nazwisk partnerów, tworzyli wstyd seksualny jako metodę tortur. Trybunały prowadziły drobiazgowe zapisy tych sesji. W Barcelonie sprawa Any Rodriguez pokazuje ten schemat. Oskarżona o cudzołóstwo w roku 1634 przeszła cztery sesje tortur. Transkrypcje rejestrują jej krzyki, jej prośby, jej ostateczne przyznanie się do czynów, których mogła nigdy nie popełnić. Inkwizytorzy zapisywali wszystko. Czas trwania tortur, liczbę obrotów stojaka, dokładne wypowiedziane słowa. Ana zmarła w więzieniu, zanim zakończył się jej proces. Jej zeznanie wypełniło 27 stron. Sprawy o bluźnierstwo często koncentrowały się na języku seksualnym. Święte Oficjum ścigało ludzi za używanie terminów religijnych podczas intymnych chwil. W Madrycie w roku 1645 stolarz Juan López stanął przed sądem za wykrzyknięcie Jezus podczas orgazmu. Jego żona zeznawała przeciwko niemu. Trybunał uznał to za mieszanie sacrum z profanum, formę herezji. López otrzymał 200 batów i 5 lat wygnania. Akta sądowe odnotowują, że stracił przytomność po 130 batach. Inkwizycja stworzyła całe słownictwo wokół grzechów seksualnych: solicitación, sodomía, bestialidad, molicie. Każdy termin niósł precyzyjne definicje prawne. Każda definicja określała surowość kary. Święte Oficjum publikowało listy zakazanych aktów. Te listy krążyły w kościołach. Ludzie nauczyli się bać własnych pragnień. Samocenzura stała się sposobem na przetrwanie. Ceremonie auto da fe zamieniały kary seksualne w publiczne widowisko. Skazani więźniowie nosili sanbenito, ukazujące ich zbrodnie. Przestępcy seksualni otrzymywali specjalne traktowanie. Ich szaty przedstawiały szczegółowe obrazy ich rzekomych grzechów. Tłumy zbierały się, by zobaczyć te haniebne pokazy. W Kordobie w roku 1667 auto da fe przedstawiało 12 przestępców seksualnych. Ich procesja trwała 3 godziny. Sprzedawcy sprzedawali jedzenie widzom. Dzieci rzucały kamieniami. Wydarzenie stało się rozrywką. Psychologia przesłuchań seksualnych ujawnia prawdziwą naturę inkwizycji. Nie tylko karali przestępstwa seksualne, oni je tworzyli. Sugestywne pytania podczas sesji tortur zaszczepiały idee w umysłach ofiar. Brak snu i ból sprawiały, że ludzie przyznawali się do niemożliwych czynów. Transkrypcje pokazują, że ten schemat powtarzał się przez dziesięciolecia. Niewinni ludzie przyznający się do wyszukanych fantazji seksualnych, które istniały tylko w wyobraźni ich oprawców. Konwersi, Żydzi nawróceni na chrześcijaństwo, spotykali się ze szczególną kontrolą w zakresie praktyk seksualnych. Inkwizycja podejrzewała ich o utrzymywanie żydowskich zwyczajów, w tym obrzezania i praw czystości rytualnej. Te dochodzenia wymagały intymnych badań fizycznych. W Walencji W roku 1608 Trybunał nakazał badania 37 podejrzanych mężczyzn konwersów. Urzędnicy medyczni sprawdzali dowody obrzezania. Procedury były inwazyjne, upokarzające i często medycznie niebezpieczne. Kilku mężczyzn zmarło z powodu infekcji spowodowanych badaniami. Traktowanie celibatu duchownych przez inkwizycję ujawniało instytucjonalną hipokryzję. Podczas gdy zwykli ludzie stawali w obliczu tortur za przestępstwa seksualne, skorumpowani inkwizytorzy często unikali kary. W Toledo w roku 1673 inkwizytor Don Fernando de Valdés stanął w obliczu oskarżeń o utrzymywanie wielu kochanek. Śledztwo znalazło dowody nadużyć obejmujących 12 lat. Zamiast stanąć przed sądem, Valdés otrzymał cichy transfer do wiejskiego klasztoru. Jego ofiary nie otrzymały żadnego odszkodowania ani sprawiedliwości. Kobiety oskarżone o czary seksualne spotykały się z najbardziej brutalnym traktowaniem. Malleus Maleficarum wpłynął na hiszpańskie procedury, łącząc kobiecą seksualność z demoniczną mocą. Podejrzane o czary cierpiały z powodu badań genitalnych, podczas których szukano znamion diabła. Znamionami tymi mogła być jakakolwiek skaza, blizna czy znamię urodzeniowe. Badania były przeprowadzane przez męskich urzędników, często w obecności tłumów. W Salamance w roku 1595 Maria de Zozaya zmarła podczas takiego badania. Przyczynę śmierci wymieniono jako boski wyrok. Ekonomiczny aspekt prześladowań seksualnych ujawnia wyrachowane okrucieństwo. Konfiskata majątku finansowała działalność trybunałów. Przestępstwa seksualne niosły automatyczne kary konfiskaty. Święte oficjum zajmowało domy, ziemię, inwentarz żywy i gotówkę skazanym więźniom. W Sewilli księgi rachunkowe pokazują, że procesy w sprawach o przestępstwa seksualne generowały 40% dochodów Trybunału między rokiem 1600 a 1700. Przekształcali ludzkie cierpienie w zysk. Kary wygnania za przestępstwa seksualne tworzyły wędrujące populacje wyrzutków. Wygnani ze swoich ojczystych regionów, ci ludzie walczyli o przetrwanie. Nie mogli pracować w cechach, nie mogli posiadać własności, nie mogli zawierać małżeństw bez specjalnego zezwolenia. Niektórzy tworzyli podziemne społeczności w regionach przygranicznych. Inni umierali z głodu i wyziębienia. Inkwizycja tworzyła celowe zniszczenie społeczne. Suprema, Centralna Rada Inkwizycji, standaryzowała procedury dotyczące przestępstw seksualnych w całej Hiszpanii. Publikowali szczegółowe podręczniki wyjaśniające techniki tortur, metody przesłuchań i skalę kar. Te podręczniki krążyły między trybunałami, szerząc systematyczne okrucieństwo. Dokumenty te przetrwały w hiszpańskich archiwach, wypełnione biurokratycznym językiem opisującym ludzką brutalność. Czyta się je jak podręczniki administracyjne zorganizowanego sadyzmu. Regionalne różnice w ściganiu przestępstw seksualnych ujawniają lokalne obsesje. Trybunały na Wyspach Kanaryjskich skupiały się na przypadkach bestialstwa, odzwierciedlając wiejskie społeczeństwo.
Katalonia kładła nacisk na ściganie sodomii, celując w podejrzewane wpływy francuskie. Galicja koncentrowała się na przestępstwach seksualnych duchownych, reagując na lokalne skandale. Każdy region dostosowywał metody inkwizycji do lokalnych uprzedzeń i lęków. Spadek liczby procesów o przestępstwa seksualne rozpoczął się w XVIII wieku. Idee oświecenia podważyły autorytet inkwizycji. Reformy Burbonów ograniczyły uprawnienia trybunałów, ale zmiany następowały powoli. Ostatnia osoba spalona za przestępstwa seksualne zmarła w roku 1781 w Sewilli. Nazywał się Cayetano Ripoll, nauczyciel oskarżony o nauczanie filozofii deistycznej i nieprzyzwoitości seksualnej. Tłum, który oglądał jego egzekucję, był mniejszy niż w poprzednich wiekach, ale ogień płonął równie gorąco. Dokumentacja medyczna z więzień trybunałów ujawnia fizyczne żniwo kar za przestępstwa seksualne, przewlekłe obrażenia od tortur, niedożywienie od ograniczonej diety, załamania psychiczne od psychologicznych nadużyć. Lekarze, którzy leczyli więźniów, dokumentowali wszystko z klinicznym dystansem. Ich raporty przetrwały w archiwach szpitalnych, dostarczając makabrycznych szczegółów na temat systematycznego niszczenia ludzkich ciał przez inkwizycję. Inkwizycja rozwinęła skomplikowane systemy nadzoru seksualnego, które wykraczały daleko poza salę tortur. W Grenadzie w roku 1507 ustanowili sieci informatorów zwanych familiares. Ci mężczyźni otrzymywali oficjalne licencje na szpiegowanie intymnego życia sąsiadów. Monitorowali, kto wchodził do których domów w nocy, nasłuchiwali dźwięków nielegalnej namiętności, donosili o podejrzanych układach pościeli. Familiariusz Grenady złożył ponad 3000 raportów między rokiem 1510 a 1560. Każdy raport zawierał intymne szczegóły dotyczące podejrzewanych wykroczeń seksualnych. Sprawy o unieważnienie małżeństwa ujawniają kolejną warstwę kontroli seksualnej. Święte Oficjum mogło rozwiązywać małżeństwa, które uznało za duchowo nieważne. W Murcji w roku 1621 unieważnili małżeństwo Diego Fernandeza i Isabel Morales po tym, jak sąsiedzi donieśli, że para angażowała się w nienaturalne akty. Trybunał wymusił intymne badania obojga małżonków, przesłuchiwali służących na temat aktywności w sypialni. Katalogowali pozycje seksualne i częstotliwości. Kiedy rozwiązali małżeństwo, obie strony stanęły w obliczu wygnania i konfiskaty majątku. Traktowanie prostytucji przez inkwizycję pokazuje ich wybiórcze oburzenie moralne. Podczas gdy zwykłe prostytutki stawały w obliczu więzienia i tortur, te, które świadczyły usługi inkwizytorom, otrzymywały ochronę. W Sewilli Trybunał utrzymywał nieoficjalny dom publiczny do użytku personelu. Księgi rachunkowe wymieniają płatności dla kobiet za niezbędne usługi. Kiedy obywatele skarżyli się na tę hipokryzję, skargi znikały w aktach Trybunału.
Kobiety te, które próbowały ujawnić tę korupcję, stanęły w obliczu zarzutów bluźnierstwa przeciwko świętym urzędnikom. Dochodzenia w sprawach o przestępstwa seksualne często celowały w całe społeczności. Wieś Quintanar del Rey stanęła w obliczu zbiorowego oskarżenia w roku 1656. Anonimowe oskarżenia twierdziły, że cała populacja praktykowała grupowe rytuały seksualne. Inkwizytorzy przybyli z uzbrojoną strażą i zapieczętowali wieś. Przesłuchiwali każdego dorosłego mieszkańca przez 3 miesiące. Transkrypcje pokazują sugestywne pytania zaprojektowane tak, aby stworzyć zeznania o niemożliwych orgii. 37 wieśniaków ostatecznie przyznało się do udziału w wyszukanych ceremoniach seksualnych, które istniały tylko w wyobraźni inkwizytorów. Psychologiczna manipulacja podczas przesłuchań seksualnych przebiegała według udokumentowanych schematów. Brak snu osłabiał opór, izolacja tworzyła desperację, fałszywe obietnice łagodności zachęcały do zeznań. W Barcelonie akta sprawy Cataliny Ruiz pokazują ten proces krok po kroku. Oskarżona o cudzołóstwo w roku 1639 początkowo utrzymywała niewinność. Po 9 dniach bez snu i z minimalnym jedzeniem zaczęła wymieniać zmyślone spotkania seksualne, aby zadowolić swoich przesłuchujących. Każde zeznanie prowadziło do żądań bardziej szczegółowych informacji. Cykl trwał, aż uwikłała dziesiątki niewinnych osób w swoją zmyśloną sieć seksualną. Wymuszone małżeństwa stały się kolejnym narzędziem kontroli seksualnej. Święte Oficjum aranżowało małżeństwa między pokutującymi przestępcami seksualnymi jako formę rehabilitacji. Te pary nie miały wyboru partnera. Otrzymywały ścisłe zasady dotyczące zatwierdzonego zachowania seksualnego w małżeństwie. Monitorzy odwiedzali ich domy, aby zapewnić zgodność. W Walencji 63 takie wymuszone małżeństwa miały miejsce między rokiem 1600 a 1650. Wskaźnik przetrwania tych małżeństw wynosił mniej niż 20%. Większość kończyła się dalszymi zarzutami karnymi, gdy małżonkowie naruszali narzucone ograniczenia seksualne. Szkolenie inkwizytorów obejmowało szczegółowe instrukcje dotyczące technik przesłuchań seksualnych. Directorium Inquisitorum zawierało konkretne rozdziały na temat wydobywania zeznań seksualnych. Nowi inkwizytorzy uczyli się identyfikować fizyczne oznaki różnych aktów seksualnych. Studiowali tablice anatomiczne, ćwiczyli scenariusze przesłuchań, uczyli się wykorzystywać wstyd i strach przed ujawnieniem. Materiały szkoleniowe przetrwały w bibliotekach klasztornych, wypełnione klinicznymi opisami ludzkiej seksualności sprowadzonej do kategorii dowodów. Konfiskata majątku z przestępstw seksualnych finansowała wyszukane siedziby trybunałów. Pałac Inkwizycji w Sewilli kosztował ponad 40 tysięcy dukatów.
Większość tych pieniędzy pochodziła ze skonfiskowanych aktywów ofiar przestępstw seksualnych. Budynek posiadał specjalistyczne komory do intymnych badań. Obejmował dźwiękoszczelne pomieszczenia do wydobywania zeznań seksualnych. Mieścił obszerne biblioteki precedensów przestępstw seksualnych. Sama architektura odzwierciedlała obsesję inkwizycji na punkcie kontroli ludzkiej seksualności poprzez władzę instytucjonalną. Międzynarodowa korespondencja ujawnia, jak hiszpańskie procesy seksualne wpłynęły na inne inkwizycje. Portugalski inkwizytorzy prosili o hiszpańskie podręczniki dotyczące dochodzeń w sprawach o sodomie. Rzymscy urzędnicy studiowali hiszpańskie metody dotyczące przestępstw seksualnych duchownych. Francuscy biskupi przyjęli hiszpańskie techniki ścigania czarów seksualnych. Hiszpańska inkwizycja stała się modelem prześladowań seksualnych w całej katolickiej Europie. Ich metody rozprzestrzeniały się jak zaraza zinstytucjonalizowanego sadyzmu. Ostateczne księgi rachunkowe z rozwiązanych trybunałów pokazują prawdziwą skalę prześladowań seksualnych. Między rokiem 1492 a 1834 hiszpańscy inkwizytorzy przeprowadzili ponad 37 tysięcy spraw dotyczących przestępstw seksualnych, zajęli majątek wart miliony realów, zniszczyli tysiące rodzin, zamienili ludzką intymność w broń kontroli państwowej. Wiedza medyczna rozwijała się dzięki tym dochodzeniom seksualnym, ale kosztem okropnego ludzkiego cierpienia. Lekarze inkwizycyjni rozwinęli nowe zrozumienie ludzkiej anatomii poprzez wymuszone badania. Dokumentowali obrażenia seksualne spowodowane torturami. Badali psychologiczne skutki upokorzenia seksualnego. Ich odkrycia wpływały na europejską medycynę przez wieki, ale wiedza pochodziła z systematycznego nadużywania bezbronnych więźniów. Dzieci urodzone ofiarą przestępstw seksualnych spotykały się z dożywotnim prześladowaniem. Inkwizycja naznaczała te dzieci jako skażoną krew, niezależnie od okoliczności. Nie mogły piastować stanowisk kościelnych, nie mogły wstępować do niektórych cechów. Czekało je wykluczenie społeczne i dyskryminacja ekonomiczna. W Kordobie rejestry pokazują ponad 800 takich dzieci między rokiem 1550 a 1650. Ich nazwiska pojawiały się na listach, które podążały za rodzinami przez pokolenia. Biurokracja prześladowań seksualnych wymagała ogromnych zasobów administracyjnych. Każdy trybunał zatrudniał skrybów, którzy specjalizowali się w dokumentacji przestępstw seksualnych. Opracowali standaryzowane formularze do rejestrowania intymnych szczegółów. Stworzyli systemy archiwizacji, które kategoryzowały akty seksualne według typu i surowości. Utrzymywali sieci korespondencji, które dzieliły się informacjami o podejrzanych przestępcach seksualnych w różnych regionach. Machina administracyjna kontroli seksualnej pochłonęła ogromne zasoby i zatrudniała setki urzędników. Podziemny opór wobec prześladowań seksualnych przyjmował różne formy. Tajne sieci pomagały ofiarom przestępstw seksualnych uciekać do Portugalii lub Francji. Zakodowane wiadomości ostrzegały ludzi o zbliżających się dochodzeniach.
Niektóre społeczności opracowały wyszukane systemy dostarczania fałszywych zeznań, które chroniły sąsiadów. W prowincjach baskijskich całe wsie koordynowały kłamstwa, aby chronić mieszkańców przed oskarżeniami o przestępstwa seksualne. Te sieci oporu uratowały tysiące istnień, ale działały w ciągłym ryzyku demaskacji i zniszczenia. Ostatni trybunał został zamknięty w roku 1834, ale jego akta pozostały zapieczętowane przez ponad 100 lat. Kiedy historycy w końcu uzyskali do nich dostęp w latach 60. ubiegłego wieku, znaleźli systematyczną dokumentację zinstytucjonalizowanego sadyzmu seksualnego. Hiszpańskie Narodowe Archiwum Historyczne zawiera ponad 200 tysięcy dokumentów związanych z inkwizycyjnymi procesami seksualnymi. Każdy plik reprezentuje ludzkie życie zniszczone przez religijną obsesję kontroli pożądania. Współczesna analiza kości inkwizycyjnych ujawnia fizyczne żniwo kar za przestępstwa seksualne. Badania sądowe wykazują dowody systematycznych tortur w szczątkach szkieletowych. Badania stomatologiczne ujawniają wzorce niedożywienia zgodne z warunkami więziennymi. Raporty patologiczne dokumentują obrażenia odpowiadające historycznym opisom tortur. Kości opowiadają tę samą historię co pisemne zapisy, systematyczne, wyrachowane niszczenie ludzkich ciał w służbie kontroli seksualnej. W roku 1985 robotnicy remontujący budynek w Toledo odkryli zapieczętowane pomieszczenie w piwnicy. Wewnątrz znaleźli narzędzia tortur, środki krępujące więźniów oraz szczegółowe rysunki anatomiczne używane podczas przesłuchań w sprawach o przestępstwa seksualne. Rysunki pokazywały, jak identyfikować fizyczne dowody konkretnych aktów seksualnych. Ujawniły pseudonaukowe metody, których inkwizytorzy używali do udowadniania winy seksualnej. Odkrycie potwierdziło to, co historycy podejrzewali. Inkwizycja przekształciła śledztwo seksualne w systematyczną naukę tortur. Zimne, kamienne ściany, szczegółowe zapisy, wyrachowane okrucieństwo.